dziesięć najpotężniejszych armii na świecie dwa tysiące dwudziestego piątego. Miejsce dziesiąte. Włochy. Wydatki na cele obronne we Włoszech w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły około trzydzieści cztery i cztery dziesiąte miliarda dolarów, czyli półtora procent P K B. Włoska armia składa się z około stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy czynnych żołnierzy i dziewiętnastu tysięcy rezerwistów. Ponadto Włochy posiadają siły paramilitarne, Korpus Karabinierów, odpowiednik żandarmerii wojskowej. Służy w nim sto pięć tysięcy ludzi. Łącznie armia włoska ma w służbie dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi pięćset czterdzieści dwa tysiące ludzi. Włochy posiadają różnorodny sprzęt wojskowy, w tym dwieście czołgów takich jak Leopard dwa oraz Ariete. Włoskie siły powietrzne mają na wyposażeniu osiemset samolotów wojskowych, w tym dziewięćdziesiąt samolotów myśliwskich i sześćdziesiąt siedem samolotów szturmowych. Włoskie wojsko ma do dyspozycji sześćdziesiąt dwa tysiące pojazdów opancerzonych, sześćdziesiąt cztery działa samobieżne oraz sto osiem dział holowanych. Włochy posiadają także dwadzieścia jeden wyrzutni rakietowych M L R S. Włoska marynarka wojenna jest wyposażona w dwa lotniskowce, cztery niszczyciele, trzynaście fregat, osiem okrętów podwodnych oraz liczne jednostki patrolowe. Miejsce dziewiąte. Pakistan. Wydatki na cele obronne w Pakistanie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły około sześć i pół miliarda dolarów, czyli jeden i dziewięć dziesiątych procent P K B. Pakistańska armia składa się z około sześciuset pięćdziesięciu czterech tysięcy czynnych żołnierzy i pięciuset pięćdziesięciu tysięcy rezerwistów. Ponadto Pakistan posiada siły paramilitarne, w których służy pół miliona ludzi. Łącznie armia pakistańska ma w służbie milion siedemset cztery tysiące personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi cztery miliony sześćset tysięcy ludzi. Pakistan posiada różnorodny sprzęt wojskowy, w tym trzy tysiące siedemset czterdzieści czołgów. Pakistańskie siły powietrzne mają na wyposażeniu tysiąc czterysta trzydzieści samolotów wojskowych, w tym trzysta osiemdziesiąt siedem samolotów myśliwskich i dziewięćdziesiąt samolotów szturmowych. Pakistan posiada także trzysta pięćdziesiąt dwa śmigłowce wojskowe oraz pięćdziesiąt siedem śmigłowców szturmowych. Wojsko ma do dyspozycji pięćdziesiąt tysięcy pięćset pojazdów opancerzonych, siedemset pięćdziesiąt dwa działa samobieżne oraz trzy tysiące dwieście trzydzieści osiem dział holowanych. Pakistan posiada także sześćset dwie wyrzutnie rakietowe M L R S. Marynarka wojenna tego kraju jest wyposażona w dwa niszczyciele, dziewięć fregat, siedem korwet, osiem okrętów podwodnych oraz liczne jednostki patrolowe. Pakistan jest również mocarstwem nuklearnym i posiada ponad sto sześćdziesiąt pięć głowic jądrowych.
Miejsce ósme. Turcja. Wydatki na cele obronne w Turcji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły około dwadzieścia dwa i siedem dziesiątych miliarda dolarów, czyli półtora procent P K B. Armia turecka liczy trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy czynnych żołnierzy oraz trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy w rezerwie. Ponadto Turcja posiada siły paramilitarne, które liczą sto pięćdziesiąt tysięcy personelu. Łącznie turecka armia ma w służbie osiemset osiemdziesiąt trzy tysiące personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi milion czterysta tysięcy ludzi. Turcja posiada różnorodny sprzęt wojskowy, w tym dwa tysiące dwieście czołgów. Armia turecka korzysta głównie z czołgów, takich jak Leopard dwa A cztery i Leopard dwa A sześć, a w przyszłości własnego czołgu Altaj. Tureckie siły powietrzne mają na wyposażeniu ponad tysiąc samolotów wojskowych, w tym dwieście pięć samolotów myśliwskich, natomiast nie posiada samolotów szturmowych. Turcja ma na wyposażeniu pięćset dwa śmigłowce oraz sto dziesięć śmigłowców szturmowych. Wojsko ma do dyspozycji pięćdziesiąt pięć tysięcy pojazdów opancerzonych, ponad tysiąc dział samobieżnych oraz tysiąc siedemset dział holowanych. Turcja posiada także dwieście osiemdziesiąt sześć jednostek wyrzutni rakietowych M L R S. Turecka marynarka wojenna jest wyposażona w szesnaście fregat, dziewięć korwet, dwanaście okrętów podwodnych, trzydzieści cztery okręty patrolowe oraz jedenaście okrętów do zwalczania min. Miejsce siódme. Japonia. Wydatki na cele obronne w Japonii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły pięćdziesiąt trzy miliardy dolarów, czyli zaledwie jeden i dwie dziesiąte procent P K B. Japońskie siły samoobrony składają się z około dwustu czterdziestu siedmiu tysięcy czynnych żołnierzy i pięćdziesięciu sześciu tysięcy rezerwistów. Ponadto Japonia posiada siły paramilitarne, w których służy dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. Łącznie japońskie siły samoobrony mają w służbie trzysta dwadzieścia osiem tysięcy personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi milion sto tysięcy ludzi. Japonia posiada różnorodny sprzęt wojskowy, w tym pięćset osiemnaście czołgów, takich jak Type dziesięć. Japońskie powietrzne siły samoobrony mają na wyposażeniu tysiąc czterysta pięćdziesiąt dziewięć samolotów wojskowych, w tym dwieście siedemnaście samolotów myśliwskich i trzydzieści sześć samolotów szturmowych. Japonia posiada także pięćset siedemdziesiąt siedem śmigłowców wojskowych oraz sto dziewiętnaście śmigłowców szturmowych. Wojsko ma do dyspozycji trzydzieści siedem tysięcy sześćset pojazdów opancerzonych, sto siedemdziesiąt trzy działa samobieżne oraz czterysta osiemdziesiąt dział holowanych. Japonia posiada także pięćdziesiąt cztery wyrzutnie rakietowe M L R S. Japońskie morskie siły samoobrony są wyposażone w cztery lotniskowce dla śmigłowców, trzydzieści sześć niszczycieli, cztery fregaty, sześć korwet oraz dwadzieścia trzy okręty podwodne.
Miejsce szóste. Wielka Brytania. Wydatki na cele obronne Wielkiej Brytanii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły osiemdziesiąt dwa i jedna dziesiąta miliarda dolarów, czyli dwa i trzy dziesiąte procent P K B. Liczebność brytyjskiej armii, zwanej jako British Army, wynosi sto osiemdziesiąt pięć tysięcy czynnych żołnierzy oraz dziewięćset dwadzieścia cztery tysiące rezerwistów. Ponadto Wielka Brytania nie posiada sił paramilitarnych. Łącznie brytyjska armia ma w służbie milion sto dziewięć tysięcy personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi siedemset czterdzieści tysięcy ludzi. Brytyjska armia posiada dwieście trzynaście czołgów Challenger dwa. Brytyjskie siły powietrzne mają na wyposażeniu sześćset czterdzieści cztery samoloty wojskowe, w tym sto dwadzieścia samolotów myśliwskich, takich jak F trzydzieści pięć i dwadzieścia dziewięć samolotów szturmowych. Wielka Brytania posiada także dwieście siedemdziesiąt sześć śmigłowców wojskowych oraz pięćdziesiąt dwa śmigłowce szturmowe. Brytyjskie wojsko ma do dyspozycji ponad dwadzieścia siedem tysięcy pojazdów opancerzonych, siedemdziesiąt jeden dział samobieżnych oraz sto dwadzieścia sześć dział holowanych. Wielka Brytania posiada także czterdzieści jeden wyrzutni rakietowych M L R S. Brytyjska marynarka wojenna jest wyposażona w dwa lotniskowce, sześć niszczycieli, jedenaście fregat, dziesięć okrętów podwodnych, w tym atomowe okręty podwodne typu Astute oraz Vanguard oraz liczne jednostki patrolowe. Wielka Brytania jest również mocarstwem nuklearnym i posiada dwieście dwadzieścia pięć głowic jądrowych. Miejsce piąte. Korea Południowa. Wydatki na cele obronne w Korei Południowej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły około czterdzieści cztery i siedem dziesiątych miliarda dolarów, czyli dwa i pół procent P K B. Armia Republiki Korei liczy około sześćset tysięcy czynnych żołnierzy oraz trzy miliony sto tysięcy w rezerwie. Ponadto Korea Południowa posiada siły paramilitarne, które liczą sto dwadzieścia tysięcy personelu. Łącznie Armia Południowo-Koreańska ma w służbie trzy miliony osiemset dwadzieścia tysięcy personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi czterysta dziesięć tysięcy ludzi. Korea Południowa posiada dwa i pół tysiąca czołgów, w tym czołgi K dwa Black Panther. Siły powietrzne Korei Południowej mają na wyposażeniu tysiąc pięćset siedemdziesiąt sześć samolotów wojskowych, w tym trzysta pięćdziesiąt cztery samoloty myśliwskie oraz dziewięćdziesiąt osiem samolotów szturmowych. Korea Południowa posiada także siedemset pięćdziesiąt osiem śmigłowców wojskowych oraz sto dwanaście śmigłowców szturmowych. Wojsko ma do dyspozycji ponad sześćdziesiąt sześć czterysta pojazdów opancerzonych i trzy tysiące sto osiemdziesiąt dziewięć dział samobieżnych, takich jak armatohaubice K dziewięć Thunder. Republika Korei posiada także pięćset osiemdziesiąt jeden wyrzutni rakietowych M L R S. Marynarka wojenna jest wyposażona w dwa lotniskowce dla śmigłowców, trzynaście niszczycieli, siedemnaście fregat, pięć korwet, dwadzieścia dwa okręty podwodne oraz liczne jednostki patrolowe. Miejsce czwarte. Indie. Wydatki na cele obronne w Indiach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły około siedemdziesiąt cztery miliardy dolarów, czyli niecałe dwa procent P K B. Armia Indii liczy około milion czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy czynnych żołnierzy oraz milion sto pięćdziesiąt pięć tysięcy w rezerwie. Ponadto Indie posiadają siły paramilitarne, które liczą dwa miliony pięćset dwadzieścia siedem tysięcy personelu. Łącznie armia indyjska ma w służbie pięć milionów sto trzydzieści siedem tysięcy personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi dwadzieścia trzy i pół miliona ludzi. Indie posiadają różnorodny sprzęt wojskowy, w tym cztery tysiące sześćset czołgów. Siły powietrzne Indii mają na wyposażeniu dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt sześć samolotów wojskowych, w tym sześćset sześć samolotów myśliwskich oraz sto trzydzieści samolotów szturmowych. Indie posiadają także osiemset dziewięćdziesiąt sześć śmigłowców wojskowych oraz czterdzieści śmigłowców szturmowych. Wojsko ma do dyspozycji sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście pojazdów opancerzonych, sto czterdzieści dział samobieżnych oraz trzy tysiące dwieście czterdzieści dział holowanych. Indie posiadają także siedemset dwie wyrzutnie rakietowe M L R S. Marynarka wojenna jest wyposażona w dwa lotniskowce, dwanaście niszczycieli, dwanaście fregat, osiemnaście korwet, osiemnaście okrętów podwodnych oraz liczne jednostki patrolowe. Oczywiście Indie są również mocarstwem nuklearnym i posiadają ponad sto sześćdziesiąt głowic jądrowych. Miejsce trzecie. Rosja. Wydatki na cele obronne w Rosji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły około sto dziewięć miliardów dolarów, czyli aż ponad sześć procent P K B. Armia Rosji liczy około milion trzysta dwadzieścia tysięcy czynnych żołnierzy oraz dwa miliony w rezerwie. Ponadto Rosja posiada siły paramilitarne, które liczą dwieście pięćdziesiąt tysięcy personelu. Łącznie armia rosyjska ma w służbie trzy miliony pięćset siedemdziesiąt tysięcy personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi milion dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy ludzi. Rosja posiada różnorodny sprzęt wojskowy, w tym czternaście siedemset czołgów. Siły powietrzne Rosji mają na wyposażeniu cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć samolotów wojskowych, w tym osiemset dziewięć samolotów myśliwskich oraz siedemset trzydzieści samolotów szturmowych. Rosja posiada także tysiąc pięćset czterdzieści siedem śmigłowców wojskowych oraz pięćset sześćdziesiąt śmigłowców szturmowych. Wojsko ma do dyspozycji ponad sto sześćdziesiąt jeden tysięcy pojazdów opancerzonych, sześć tysięcy dwieście dział samobieżnych oraz osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt dział holowanych. Rosja posiada także trzy tysiące sześćdziesiąt wyrzutni rakietowych M L R S. Marynarka wojenna jest wyposażona w jeden lotniskowiec, czternaście niszczycieli, dwanaście fregat, osiemdziesiąt trzy korwety, sześćdziesiąt pięć okrętów podwodnych oraz liczne jednostki patrolowe. Oczywiście Rosja jest mocarstwem atomowym i posiada łącznie około sześć tysięcy głowic jądrowych, co jest największą liczbą na świecie. Miejsce drugie. Chiny. Wydatki na cele obronne w Chinach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły dwieście dwadzieścia siedem miliardów dolarów, czyli ponad jeden i trzy dziesiąte procent P K B. Armia Chin liczy około dwa miliony trzydzieści pięć tysięcy czynnych żołnierzy oraz pięćset dziesięć tysięcy w rezerwie. Ponadto Chiny posiadają siły paramilitarne, które liczą sześćset dwadzieścia pięć tysięcy personelu. Łącznie armia chińska ma w służbie trzy miliony sto siedemdziesiąt tysięcy personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi aż dziewiętnaście milionów pięćset trzydzieści tysięcy ludzi. Chiny posiadają różnorodny sprzęt wojskowy, w tym pięć tysięcy czołgów. Siły powietrzne Chin mają na wyposażeniu trzy tysiące trzysta samolotów wojskowych, w tym tysiąc dwieście samolotów myśliwskich oraz trzysta siedemdziesiąt jeden samolotów szturmowych. Chiny posiadają także dziewięćset trzynaście śmigłowców wojskowych oraz dwieście osiemdziesiąt jeden śmigłowców szturmowych. Wojsko ma do dyspozycji ponad sto siedemdziesiąt cztery tysiące pojazdów opancerzonych, trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt dział samobieżnych oraz tysiąc czterysta trzydzieści dział holowanych. Chiny posiadają także trzy tysiące sto osiemdziesiąt wyrzutni rakietowych M L R S. Marynarka wojenna jest wyposażona w trzy lotniskowce, trzy lotniskowce dla śmigłowców, czterdzieści dziewięć niszczycieli, czterdzieści dwie fregaty, siedemdziesiąt dwie korwety, sześćdziesiąt jeden okrętów podwodnych oraz liczne jednostki patrolowe. Chiny są również mocarstwem nuklearnym i posiadają około trzysta głowic jądrowych. Miejsce pierwsze. U S A.
Stany Zjednoczone są największym światowym wydawcą na cele obronne. Wydatki na cele obronne w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosiły dziewięćset sześćdziesiąt siedem i siedem dziesiątych miliarda dolarów, czyli trzy i cztery dziesiąte procent P K B. Armia U S A liczy około milion trzysta dwadzieścia osiem tysięcy czynnych żołnierzy oraz osiemset tysięcy w rezerwie. Nie posiadają natomiast sił paramilitarnych. Łącznie Armia Stanów Zjednoczonych ma w służbie dwa miliony sto dwadzieścia osiem tysięcy personelu wojskowego. Co istotne, roczny potencjał mobilizacyjny tego kraju wynosi aż cztery miliony trzysta sześćdziesiąt tysięcy ludzi. U S A posiada zaawansowany i różnorodny sprzęt wojskowy, w tym cztery tysiące sześćset czołgów, z czego tysiąc to czołgi Abrams. Siły powietrzne U S A mają na wyposażeniu trzynaście tysięcy dwieście samolotów wojskowych, w tym tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy samoloty myśliwskie i osiemset dziewięćdziesiąt sześć samolotów szturmowych. Stany Zjednoczone posiadają także pięć tysięcy siedemset trzydzieści śmigłowców oraz tysiąc śmigłowców szturmowych. Wojsko U S A ma do dyspozycji ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy pojazdów opancerzonych, tysiąc sześćset dział samobieżnych oraz ponad tysiąc dwieście sześćdziesiąt dział holowanych. U S A posiada także sześćset dziewięćdziesiąt cztery wyrzutnie rakietowe M L R S. Marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych jest wyposażona w jedenaście lotniskowców, siedemdziesiąt pięć niszczycieli, dwadzieścia trzy korwety oraz sześćdziesiąt cztery okręty podwodne, w tym okręty typu Ohio oraz Virginia. U S A jest oczywiście mocarstwem nuklearnym i w swoim arsenale posiada ponad pięć tysięcy pięćset głowic jądrowych.